Współpracę z Certum zaczęliśmy dlatego, że jeszcze zanim zacząłem prowadzić swoje pierwsze biznesy, znałem już te produkty, no, z racji tego, że jest to najstarsze centrum certyfikacji w Polsce. Wiedziałem o nim dość dużo, znałem zresztą te produkty również z użytkowania ich wcześniej, a nasi klienci coraz częściej zaczęli ich potrzebować. Początkowo kierowaliśmy ich do różnych partnerów w celu wydania tych certyfikatów w ich siedzibach. Później stwierdziliśmy, że jest tego na tyle dużo, że zaczniemy to robić sami i zaczniemy się nimi bardziej kompleksowo opiekować. Będzie to dla nas do, dodatkowa usługa, taka komplementarna w stosunku do pozostałych usług, które, które im dostarczamy. Zdecydowaliśmy się na współpracę z Certum chociażby dlatego, że mają bardzo szeroką ofertę i ta oferta jest z naszego punktu widzenia kompletna. To znaczy oprócz podpisów kwalifikowanych zawiera y, inne certyfikaty typu S M I M, S S L, w tej chwili pieczęci dla chociażby instytucji publicznych, które coraz częściej i coraz y, bardziej są popularne, są coraz częściej używane. Następnie pojawiły się produkty typu e-doręczenia i Certum Sign i z tymi produktami chcemy w tej chwili też wejść szerzej na rynek i na pewno naszych klientów chcemy ich wyposażyć w tego typu narzędzia, które no, wesprą ich codzienną pracę. Niektóre zostaną wymuszone oczywiście przez przepisy prawa, a niektóre po prostu ułatwią im życie, chociażby takie jak ten Certum Sign, który wspomniałem wcześniej.